Pierwszy koźlarz w tym sezonie. Zaczynają się pojawiać. To ten też jest nie za młody. Spójrzcie, jakie stare. Czyli tutaj też nikt nie zbierał. Zobaczymy dalej. Brak świeżych prawdziwków. Ten też nie jest pierwszej świeżości. cztery pięć dni. Zaraz po deszczach wyskoczyły. Tutaj mamy kolejny. Bardzo stary. I robaczywy. Tutaj kolejny. Bardzo, bardzo stary. Zostawiamy. Jesteśmy na kolejnym miejscu. Ten wydaje się świeży. Zobaczymy. No nie. Świeży nie jest. Konkluzja jest taka, że wilgoci może jest w miarę, żeby te pierwsze prawdziwki się pokazywały, ale zdecydowane noce są za zimne. Tutaj są kolejne dwa. W sumie trzy. Czyli na tym małym obszarze cztery. Ten jest... Hmm. On jest nadgryziony, czyli on jest zdrowy, ten może być. Ten też. Przez ślimaki. Jeżeli ślimaki zjadają grzyba, duże prawdopodobieństwo, że i ten grzyb jest zdrowy. Tylko to są prawdziwku kilkudniowe. Nie ma świeżych. Zobaczymy co dalej. Na tym miejscu jest jeszcze jeden. Zobaczymy. Spójrzcie, są ślimaki. Dużo prawdopodobne, że jest zdrowy prawdziwek. Ale to prawdziwek, który ma pięć dni. Albo czekamy tydzień do dwóch, nim grzybnia się przyzwyczai do temperatury w nocy kilka stopni powyżej zera i będą powoli wypuszczane owocniki. Albo czekamy na deszcze i ocieplenie się nocnych temperatur.
Tu jest jeszcze jeden. Brak świeżych owocników. Ten jest co prawda młodszy, ale też ma ze trzy dni. Będę sprawdzał tutaj co dwa trzy dni, czy się nowe owocniki nie, poja- nie pojawiły, gdyż grzybnia przyzwyczaiła się do temperatury otoczenia. Inaczej zahartowała się. Jak widzicie, to jest świeży owocnik. Może już za kilka dni grzybnia się zahartuje na tyle, że będą się pokazywały. Może nie tak obficie, ale też będzie to znaczo- będą to znaczące zbiory.